Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony Piotrek. Dzisiaj chciałbym was zaprosić na konkurs z okazji 500 subskrypcji. Jak wiecie, 500 subów wybiło mi już, no, z tydzień, dwa, około tydzień, dwóch tygodni temu, ale jakoś nie mogłem się zebrać, by nagrać ten konkurs. I jeszcze takie na początku szybkie info. Ostatnio wypadło mi wiele spraw no rodzinnych, tak to nazwię. Nie miałem kiedy nagrać Q&A. Nie bójcie się, Q&A zostanie nagrany, wrzucę go, nie wiem, myślę, że jakoś za kilka dni i jakoś to będzie. A dzisiaj konkurs z okazji 500 subów. Najpierw może wam pokażę nagrody. Nagrodą za miejsce trzecie będzie blister z FIFA 365 2016, 24 karty, dwie karty limitowane. Nagrodą za miejsce drugie będzie 20 saszetek z kolekcji Champions League 11-12 naklejki. Będzie to 20 takich saszetek, w każdej saszetce chyba 5 lub 6 naklejek, nie wiem. A za miejsce pierwsze będzie 30 takich saszetek. Tak, tutaj jest 30, tam jest 20, no i tu jest blisterek. Także nagrody myślę, że całkiem, całkiem fajne. Naprawdę zapraszam was do brania udziału w tym konkursie. I jeszcze powiem zasady konkursu. Zasadami konkursu jest danie subskrypcji na moim kanale. O, to jest obowiązkowe. Like już nie jest obowiązkowy, ale fajnie by było, jakby był. I napisanie komentarza z czymś miłym dla mnie. Po prostu, nie wiem, pozdrawiam, życzę ci jak najlepszych kart. Nie wiem, coś takiego, coś po prostu miłego, żebyście napisali. Ja potem przyporządkuję każdemu numerek i przez stronę random.org wylosujemy. Wylosujemy każdemu, znaczy się każdy już będzie miał przypisany swój numerek i ja wylosuję trzy numerki, które po prostu wygrają te nagrody, czyli blister 20 i 30 saszetek z Champions League 11-12. Także myślę, że aha, właśnie, jeszcze dokąd trwa konkurs. Konkurs trwa powiedzmy, że do... Powiedzmy, że do 18, no tak, do 18 kwietnia, do godziny 18. Ja o godzinie 18 wchodzę pod ten film, który właśnie teraz nagrywam, pod ten konkursik. Wchodzę każdemu z góry na dół, nie będę patrzył, kto pierwszy, kto ostatni dał. Z góry na dół lecę z numerkami. Jakoś 19, myślę, kwietnia nagrywam i 19 lub 20 kwietnia film macie na kanale. Także serdecznie Was zapraszam do udziału w tym konkursie. Myślę, że nagrody się Wam podobają.
Ja do tych nagród jeszcze podokładam jeszcze zestawy bazówek z różnych edycji, tam po ileś bazówek z poszczególnych edycji. Myślę, że nagrody się podobają. Także zapraszam Was do brania udziału w tym konkursie. Ja Was zapraszam na kolejne już moje filmy. Ja się z Wami żegnam. Nara.